Mecz z Round of szesnaście E S L Open Cup, edycja siedemdziesiąta. No i Piotr Solwalukiewicz w kolorze czerwonym, drużyna Cascade, polski Terran oczywiście, a tutaj polski Protoss Grzegorz Manakomincz, Team Liquid. No i na to spotkanie troszeczkę tutaj się przymierzałem. I mamy B O trzy, czyli do dwóch wygranych. Jeszcze się rozejrzę po drabince, no bo tutaj oczywiście sam start. O, widzę, że w, no, w drabince nieźle się dzieje. Elazer też w Round of szesnaście w tej samej rundzie walczy z Blajem, Geralt ze Skillowsem, także mamy trzech graczy z Polski, którzy mogą dojść do ćwierćfinału. Jest potencjał. No i mam nadzieję, że tak właśnie będzie. <laughs> Najgorzej, jakby wszyscy poodpadali. No, niestety albo Mana, albo Soul teraz odpadną, skoro ze sobą walczą. Tak, tak, E S L Open Cup to jest turniej jednodniowy, taki pięcio-sześciogodzinny od osiemnastej. Więc dzisiaj też finał tego turnieju będzie. Dobrze, dobrze. No taki trochę nieprzyjemny start dla Many oczywiście, bo proba mu padła. A probę zwiadowcę to tak zawsze nieprzyjemnie, nieprzyjemnie stracić. Teraz też nie wiadomo, czy po tym Marinie będzie Reaper, czy nie będzie. O, Soul jak gra. A, ja już wiem, co on gra. Stary, dobry Helion Drop. No to wiadomo, że skandal. No i gdzieś tutaj będzie powstawać Starport. Nie będzie się cackać Soul, nie będzie czekać, nie będzie nawet chciał dać specjalnych szans Manie. No powiem wam, miejsce, gdzie on buduje tego Starporta, jest trochę zaskakujące. Ale może właśnie w tym, w tym szaleństwie jest metoda, bo kto by tutaj teraz szedł jako Protoss, jako Mana? Może tutaj gdzieś się przebiec, sprawdzić, może tu gdzieś na dole, ale tu, no tutaj to raczej rzadka sprawa. Rozgląda się Mana. Uuu, i poleci, poleci, poleci. No brawo, dobra, fajnie. Ciekawie. Z jednej strony Mana ma dobrą odpowiedź na taki atak, no bo ma Oracle. Będą Feniksy.
No ale z drugiej strony z Soulem też nigdy nie wiadomo. Pusty medivac, uwielbiam ten ruch. No ale tutaj jest w pełni zablokowane przejście, Mana sprytnie to rozgrywa jak dotąd. Nie aktywował też Oracle, bo chce dać szansę, chce dać chwilę Soulowi. No Soul w pewnym sensie, o, musi, ale o, wow. Powiem wam, zaskoczył mnie trochę Piotr tym miejscem lądowania, ale zobaczcie, jak teraz łatwo idzie. Um, jak są trzy Heliony, no to podnosimy jednego Feniksem i wtedy już bateria leczy całą resztę i robota piękna wykonana. <laughs> Ale nie miało co tego Heliona w powietrzu zniszczyć, więc Soul swoją kontrolą jeszcze coś z tego chce wygrzebać. O, teraz, teraz te proby. O, no nie. A takie dobre narzędzia miał Mana do obrony. I Oracle, i te adeptki, i ta bateria, i, i w ogóle wiedza. No i niestety. Ale też naprawdę trzeba pochwalić Soula za tę kontrolę, za to opanowanie i, i taką, taką świadomość, co ma robić, bo wielu by już tutaj skapitulowało w momencie, jak ten Helion został podniesiony, a on nie, on jeszcze wiedział, że go może podebrać i do przodu. Starport wrócił w to miejsce przez, przez ostatnich tutaj kilkanaście, kilkadziesiąt sekund wracał, no i wrócił. I jedziemy, kolejny push. O, i dalej kryzys, kryzys Grzegorza. Jeszcze obite Feniksy do tego wszystkiego. Robi dwa Forge, to taka wersja optymistyczna jest chyba build ordera. Nie no, atak Soula jest chyba nie do zdarcia. Tyle S C V, że spokojnie bunkier zostanie dokończony. Nexus już jest trochę obity. Ale Mana ma jeszcze Warp Stalkerów. Ojej, ile tu jednostek teraz idzie przez mapę. Jeszcze Siege Tank dojeżdża. Mam wrażenie, że Soul trochę zgubił ścieżkę, którą chciał dojechać do bazy Many. No i jak Mana obroni Nexus, to może jeszcze jest dla niego jakaś nadzieja. Niewielka, ale może jest. A, to jest tylko Feniks, który jest po drugiej stronie mapy. Czy Soul chce atakować? To mnie teraz interesuje. Bo wiecie, z perspektywy Many, okej, obroniłem się, jest bezpiecznie, nie robię wojska, robię proby, nadganiam. Ale właśnie może o to chodzi, żeby teraz tak Mana uznał, że stać go na te wszystkie rzeczy ulepszenia. A w rzeczywistości timing push mu tę trzecią bazę przez to dobije. Chociaż ma, ma ten, ma blinka.
O nie, kolejny Feniks zauważony. Mana jak natychmiast wraca. Soul pewnie czek- może czekał na, na objawienie się jakichś stalkerów w tym miejscu i wtedy pewnie tym atakiem by dobił Nexusa. No ale w tym, w tym wariancie już nie jest to za bardzo realne, więc tak, lepiej jest ocalić Siege Tanka i trochę piechoty. Mana wie, że takie coś ma miejsce, więc już zastawia pułapkę. Szanuję, szanuję ten pomysł, ale... Aj, Siege Tank nie jest... Halo, tutaj też jest pułapka! <laughs> Okej, okej, okej. No ale to jak chyba rozstawi tutaj swoje czołgi. Mhm. No to chodzi o uratowanie Siege Tanka. Czterech marinów aż tak istotnych nie jest, żeby tu ryzykować nie wiadomo czym. Soul nie wie o tych stalkerach, ale zaraz je tutaj zobaczy. No nie, no nie dało się tutaj zbyt wiele zrobić z perspektywy Protossa. Dalej ma bardzo ciężko Mana. Gdyby teraz szybko doskoczył Grzegorz, to był do złapania jeden z Siege Tanków. W sumie tego jednego też można złapać, ale no Mana się trochę tak niepewnie jeszcze czuje. Ale podoba mi się te, ten podwójny forge, żeby już się teraz zrównać z Terranem. Ale właśnie, ulepszenia zrównane. Ekonomia powiedzmy, że teraz już zrównana. Ale armia nie, <laughs> bo ekonomia wcześniej równa nie była. O mój Boże, co robi Soul? Soul się nawet nie zamierza cofać. Wszystko, cała naprzód. W perfekcyjnym momencie Mana wskoczył. Ale czy ma się jak obronić? U niego w bazie, no, no nie ma nic. Okej, sorry, trzech zelotów. To trochę niewiele. Trochę niedużo. Jak Mana tę grę wyciągnie, to będzie prawdziwym wirtuozem. Dobrze kombinuje, bo oczywiście dostawia Dark Shrine, ale on, on też się wydaje trochę późny. Jak na to, że Terran już się u niego rozstawił. No i oczywiście szarpana jest cała ta baza. No nie, Mana po prostu poddaje, bo już widzi, że za duża dysproporcja, nie ma opcji. G G. I druga mapa. Grzegorz Mana i Piotr Soul. Żwawa, fajna rozgrywka. Cały czas jakieś były pomysły, agresje. Ale jednak się sprowadziło do starego, dobrego niszczenia probek Helionami. Helion Drop wiecznie żywy.
Czasami nawet kilka gier z rzędu teranie to robią, ale też tak nie, nie doprowadzają do przesadnych skrajności swoich zagrywek. Tak co też co grę to nie można. Ale właśnie czasami jak człowiek widzi, że, że rywal był gotowy, a i tak weszło, no to się zastanawiasz. Hmm. Żeby może jeszcze raz, może jeszcze raz. Mana też... Yy... Hmm. No nie wiem, mi się akurat podoba granie samych Feniksów, ale, ale też rozumiem otwarcie oraklowe, że ma duży sens. Może nawet jest trochę lepsze. Ale też trudniej obronić taki atak. Minimalnie przeszkadza mana w budowie. <clears throat> Trzeba będzie potem przelecieć Command Centerem dwie trzy kratki w górę. No i teraz Soul mógłby na przykład wzorem niektórych Terran zrobić bunkier na tyłach. Znaczy raczej by się to nie udało, bo to już za późno, ale pomija ten element gry Soul i też czasami pamiętam, że lubił robić eBay Blocka, tak żeby nie dało się łatwo postawić ekspansji. Od kiedy jestem taki rockowy? No, od wczoraj. Wczoraj ta playlista się pojawiła. Elegancko wylądował jeszcze muł. Coś dużo mana osiągnął tymi adeptkami, aż się dziwię, że <laughs> najbardziej mi się zawsze u Soula podoba, że tego muła to on też wyciągnie do ataku. On nie może atakować, nie ma czym, nie ma możliwości. Tak jak słoń by się wspinał na drzewo, no, no, no raczej nie.
Ej, ale dwie S C V, Helion, Reaper, trzech Marinów za trzy proby łącznie, bo też był jakiś tam mały kontratak Soula. Nieźle. Sporo zrobiły na pewno adeptki Polak, e, polskiego Protossa i obie przeżyły. Także już się troszeczkę uśmiechnęło do Many szczęście. Tak się zastanawiam, czy Mana naprawdę robi atak z Four Gate, ale <laughs> pusty? Chyba że... A, bo może Mana zacznie na opak od, od presji czterech stalkerów i dopiero potem dobiegnie resztą i zaatakuje? Możliwe? Kurczę, może tak być, kto wie. Albo w ogóle pominie ten atak główny i tylko zaatakuje od pleców. Dobra, też nawet ciekawe. Też o takiej wersji myślałem, ale szczerze mówiąc, no po co wtedy te cztery gate'y, nie? Mogłoby być mniej, mogłaby być szybsza baza i tak dalej, i tak dalej. No ale to też może jakaś kwestia tego, co się w grze wydarzyło, może kwestia też jakiejś próby zmylenia przeciwnika, ale też, o proszę, można sobie dodać kolejne cztery stalkery i się zaczyna już trochę robić interesująco. Zwleka Mana z tym atakiem, bo broni się jeszcze właśnie przed tym autoturetem. Siedem probek zniszczonych, to dużo. Ale właśnie Terran traci swojego siege tanka. No i Orient. I jeszcze cztery zeloty. Piękna sprawa dla, dla Protossa. Jak widać, sprytnie celuje Soul. Stalkery. O, te zeloty już padły jakoś szybko. O nie, Siege Tank nie padnie. Zbyt szybko S C V to reperują. No ale jedenaście S C V zniszczył Mana, czyli się odegrał. Obaj sobie tym razem poniszczyli ekonomię. piętnaście S C V do dziesięciu probek. No i w takich warunkach można grać dalej. Zwłaszcza też, że czołgi były niszczone aż... A, myślałem, że dwa, dobra, to jeden. Raven i Banshee.
Bardzo ładny blink, szybkie zniszczenie, bunkier. No, nawet bunkier złapał, co już się bardzo rzadko udaje. Ale teraz Mana ma za mało jednostek chyba, żeby tak konsekwentnie to rozbijać. O, no i teraz ładnie Soul ogarnął, że jest obserwer, bo jak by tego obserwera dalej miał Mana, no to w sumie może się wymieniać, nie ma Stimpaka. Tak, tak, takie wymiany byłyby spoko. Widać, że jakiś pomysł Mana ma i nawet, nawet zaczyna to wychodzić. Tylko teraz jak go Soul zaatakuje, no to bez Archona pewnie się też nie obędzie, nie, nie obędzie, albo bez dwóch. No i bateria. Ej, ale tak koniec końców to chyba faktycznie będzie jeden jeden. Wszystko mi tutaj na to wskazuje. Soul ryzykuje też grając dwubazówkę na pięciu raksach. To już na pewno będzie takie... Chociaż nie, chwila, co ja gadam? <laughs> To jest orbital. Leci, leci zająć trzecią bazę, ale jakoś tak dziwnie późno, więc to już dla mnie wyglądało jak jakiś dwubazowy atak i albo się wej uda, albo się nie uda, ale to po prostu skutek tych skoków many różnych. Jeszcze się chce rzucić na ulepszenia Grzegorz. <laughs> Tak nie może się zdecydować, określić, czy podnosić te zeloty, czy nie podnosić. No cztery zawsze można uratować. Może nie dużo, ale zawsze coś. Hmm. No jedno się udało Manie, zmusić Soula, żeby ten siedział u siebie, żeby nie atakował. No i tym samym teraz świetnie jest rozwinięty Mana. Nawet kanona tutaj jeszcze jakiegoś przygotował. No ten pylon jest y, <laughs> wątpliwy. Jest tylko jeden. Nie no, idzie, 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 idzie. Całkiem dobrze. Tutaj też myślę, że Manie powinno wystarczyć. Ojej, ten Storm <laughs> taki bardziej na medivaki niż na coś innego. Ej, ale da radę Mana. Przy naprawdę niedużych stratach. Chociaż widzę, że w ostatniej chwili Soul się rzuca na proby i pocelował po nich. No i dziesięć zniszczonych, ale za te wojsko, jakie zniszczył, myślę, że i tak jest w porządku. Widać też powrót tego desantowca. No to Mana może w końcu się zdecyduje na jakiś atak. Sprawdza właśnie, czy ma energię na Storma kolejnego.
Uuu, Soul w najgorszym możliwym momencie zapach... O co? Rozwalił Prisma. Oj, to był skandal. A najlepsze, że Soul dalej leci tym dropem. Co, i tym też? No pewnie, wszyscy wyjazd. Ostatni gasi światło. Nie no, fajne posunięcie, nie powiem, że nie, ale... No, takie bez, yy, bez nadziei. G G. No, brawo, Mana. Jest wyrównanie. A my lecimy na kolejną mapę, tym razem dwa tysiące atmosfer. No i wiadomo, że to będzie już mapa decydująca. Mana kontra Soul. O, Soul zaczyna od czegoś trochę mniej wygodnego dla Protossa, czyli eBay Block. <laughs> Powiem wam, jedzie taką okrężną tą drogą S C V, że zaczynam wątpić, czy to będzie... Ej, to nie będzie eBay Block? No bo w tym miejscu to nie ma co robić eBay Blocka. Wow. No dobra, jakaś spe specjalna taktyka. No, zobaczymy, co z tego będzie. Mana na razie myślę, że swoim zwiadowcą nie zauważył niczego wzbudzającego podejrzenia. Otwarcie jak otwarcie. MaxPax prowadzi z Hero Marinem, a wspominałem, że to będzie pierwszy ciężki, taki bardzo ciężki przeciwnik dla Hero Marina i jest potencjał. <laughs> I wtedy finał MaxPax. W sumie ja wolę finał nawet, jak już ma być bez Polaka, yy, że, że MaxPax na Klema niż, niż Hero Marine na Klema. Już dzisiaj T V T troszeczkę widziałem. No, byłoby nieźle. No dobra, co ukrywa Piotr? O, chwileczkę.
Glory to the Daelaam.
No i na coś takiego mówię antytiming. Się najgorzej złożyło jak mogło i jeszcze jakieś nie, nieogarnięcie. Dobra, zobaczmy, co się dzieje. Widzę, że jest, jest pełen rozgardiaż. Udało się zniszczyć Nexusa. Mana wlatuje Voidem do Soula. Ja cię, no zaraz to muszę zobaczyć na replayu. Nie ma opcji, że nie. Ale kto zwycięża? Bo limity cały czas są takie, że tak powiem, żywe. Jeszcze wcale nie można mu... O, a co tutaj jeszcze? A, Techlaba mu zmęczył, żeby nie było cyklona. No ale tu jest tylu marinów, że oni z Void Rayem wygrywają, więc przepędzą i Techlab jednak powstanie. Pytanie, co w sytuacji, jak drugi Void Ray doleci. Bo tu jeszcze, jeszcze nie powiedziały ostatniego słowa te Void Raye Many. Polak, znaczy polski Protoss myśli, żeby z powrotem tego Nexusa może zagrać. No nie, no nie wierzę, że to się rozwinie do zwykłej, długiej gry. To chyba niemożliwe. Chociaż kurczę, też nigdy nie mów nigdy w tych rozgrywkach. Walka będzie kontynuowana. Okej, Nexus rozbity. Raz, dwa, trzy Voidy. Boże, dwanaście probek, widzę, że łącznie padło. Mana mocno pocierpiał. Najgorsze dla Grzegorza właśnie teraz będzie ten, ten aspekt ekonomiczny, bo on nie ma Nexusa, no i na, <laughs> na Soul oczywiście podwójne muły i zabawa.
Nie no, kontrola też jest dobra. Ej, ale w sumie jak tak souL teraz wyrzucił część tej armii, no bo nie można mówić, że to była dobra wymiana Laterana, to może, może da się go teraz jeszcze bardziej przytrzymać. No i souL tutaj nawet nie ma... Ale wow, od razu. I bunkier, i turet. Tak, Mana już powinien raczej nie łudzić się, że cokolwiek zrobi w takim ataku od przodu. W takim razie trochę mnie dziwi, że zrobił czwartego Voida. Ale w sumie <laughs> jak na Zerga można, to, to czemu by i nie dalej. Cztery Voidy, trzy adeptki, jeden Feniks. A i teraz jeszcze szybszą kolejną bazę. No, ekonomia, ekonomia. Musi nad tym teraz niesamowicie ciężko pracować Mana, chociaż w zasadzie to już jest tak w plecy, że ciężko to nadrobić. No. I najgorsze dla Many jest to, że to są cyklony już z ulepszeniem. One bardzo mocno biją Voidreje. Czy, czy ogólnie cele opancerzone, ale tylko Voidreje tutaj są opancerzone. Tak, to jest problem. W tym momencie Mana prawdopodobnie zobaczył już, że jest to ulepszenie na cyklonach. Aż się dziwię, że się nie zniechęca i chyba to też jest jeden z powodów, dla których mamy Dark Shrine'a. No albo Darki wejdą, albo nie wejdą, no ale jak one mają wejść, jak jest turet? Znowu Mana sprawdza. No może jakiś dziwny manewr, jakiś, coś, coś dziwnego się musi wydarzyć, żeby ten turet został zniszczony przez... A przez Voidy to nawet nie wiem, jaki fikołek to musiałby być. Mana próbuje poderwać cyklony, no ale to... To nie było poderwanie, <laughs> to było osunięcie w najlepszym wypadku. Dobra, niefortunny moment był tej dostawy. Ale bardzo dziękuję wszystkim tutaj wrzucającym, bo to będzie śniadanie, obiad, kolacja. Dobra, tak to wyglądało. Tutaj mniej więcej się urwał kontakt. Aż zobaczę. Czyli tak, Mana coś już, coś, coś węszy po mapie troszeczkę, tak jakby się spodziewał, ale w zasadzie no nie no, normalnie zagrał, bez, tak, tak. Bez, bez zmian póki co. To souL raczej jest tym innowatorem. No, no nie mów, że widać było coś. Nie, nie było widać, nie było widać w tym momencie jeszcze Soula. Aha. Tutaj piękne przechwycenie adeptki, no i siłą rzeczy. No, jak ci Nexusa już rozwali ten teran, to... To co ty możesz, jak ty nic nie możesz? Tylko się Void Ray pojawił, natychmiast ewakuacja do Naturala, więc Mana wie, że tu już nic nie zrobi, to poleciał na kontrę tym Void Rayem. No ze wszystkim się w miarę zgadzam, co robi Mana, a to i tak w sumie... No nie poszło. Tak, i od tego momentu to już w miarę byłem, czyli przepędzony Void Ray, leci kolejny. Tak, tak to wyglądało. No świetna taktyka, genialna taktyka, jak opóźnisz Protosowi ekspansję, to, to sami widzicie, no. W opłakanym stanie to wszystko. Dobrze, G G. Zobaczyliśmy, co umknęło.
Ale taką ciekawą, powiem wam, pokazówkę zrobili Polacy, taki spektakl raczej mniej oczywistych zachowań, zagrywek. Ale to też się fajnie ogląda. Dobra, miło. Taka muzyka mroczna. Czyli co, wygrywa Soul dwa do jednego. Brawo. I teraz będzie czekać na Showtime albo D N S-a. Natomiast Laser jeszcze z Blajem są w grze.